Siostry i bracia, bardzo serdecznie Was witam na naszym kolejnym spotkaniu modlitewnym. Zapraszam do wysłuchania katechezy, a potem pozostaniemy w ciszy przez pół godziny, aby modlić się, aby wchodzić w świat nadprzyrodzony, do namiotu spotkania, gdzie przebywa Trójca Święta, po to, żeby się jej oddać. Wracamy do rozważań nad drogowskazami księdza Franciszka Blachnickiego, które nam zostawił, drogowskazy nowego człowieka. To są właściwie zasadnicze punkty chrześcijaństwa. Jest 10 takich drogowskazów. I dzisiaj dochodzimy do ostatniego, który jest zatytułowany Agape. Przeczytajmy ten 10. drogowskaz nowego człowieka. Agape, czyli piękna miłość, którą Duch Święty rozlewa w sercach naszych, dzięki której osoba może odnaleźć się w pełni przez bezinteresowny dar z siebie dla Boga i bliźnich. Jest najwyższą formą świadectwa i urzeczywistniania się osoby. Dlatego przez metanoję, przekreślenie swego egoizmu, naśladowanie Chrystusowego krzyża, chcę wdrażać się w podstawę bezinteresownej służby, diakonii, służąc na wzór Chrystusa, Syna Człowieczego, wspólnocie Kościoła oraz wszystkim braciom, zwłaszcza najmniejszym i uciśnionym. Koniec cytatu. Tak brzmi ten 10. drogowskaz. Agape, czyli miłość. Wszystko prowadzi do miłości. Miłość jest wszystkim. Sam Bóg jest miłością. I wszystkie poprzednie drogowskazy wskazywały na ten 10., na tą miłość, agape.
W naszym języku polskim mamy pewną trudność z rozumieniem miłości, bo jedno słowo jest bardzo rozmaicie rozumiane. Ono może oznaczać z jednej strony taki całkowity dar siebie, poświęcenie swojego życia, jak chociażby Maksymilian Kolbe, a z drugiej strony tym słowem określa się czasem nawet zachowania egoistyczne, jak spełnianie swoich pożądań cielesnych. I jedno słowo miłość może być bardzo rozmaicie, a właściwie nawet ekstremalnie różnie rozumiane. W języku biblijnym istnieją przynajmniej trzy słowa na określenie tego, co potem w języku polskim jest oddawane przez miłość. Tutaj język biblijny jest o wiele bogatszy. Pierwszym słowem to jest greckie eros. Jest to jakaś cielesna bliskość, pobudzenie, jakiś pociąg seksualny, libido. Także poprzez to określenie eros rozumie się akt seksualny, akt małżeński. Oczywiście on jest czymś pięknym, realizowany w małżeństwie. On nie sprzeciwia się zamysłowi Bożemu. Miłość cielesna może być piękna. Ona sama pochodzi od Stwórcy, ale pod warunkiem, że jest podporządkowana tym dwóm następnym rozumieniom miłości. Miłość w sensie eros, takiej miłości nie można mylić z tym, co greckie słowo oznacza porneia, to znaczy pożądliwość cielesna. Porneia jest nierządem, nie liczącym się ani z normami etycznymi, ani z autentycznym dobrem drugiej osoby. Jest to jakieś ślepe uleganie pożądliwości seksualnej i prowadzi do degradacji duchowej człowieka. To jest porneia. Eros to jest coś bardzo pięknego, jeżeli podporządkowane jest dwóm następnym rozumieniom miłości. Drugie rozumienie to jest filia. Filia to miłość i życzliwość przeżywana w gronie przyjaciół lub rodziny. Jest to taka forma akceptacji, przyjaźni, uważności, uprzejmości, tolerancji, rozumienia drugiego człowieka, wczucia się w jego sytuację.
Filia nie skupia się już na ciele, ale przede wszystkim na dobrach duchowych bliźniego. Od tego słowa pochodzi polski termin filantropia, to znaczy służba dla innych, uważność na potrzeby innych ludzi, dobroczynność, troska o innych. I to jest mniej więcej filia. Ale najwyższym, najbardziej wysublimowanym rozumieniem miłości jest to, co zawiera greckie słowo agape. Agape polega na całkowitym darze z siebie dla drugiego. Miłość agape pragnie dobra bliźniego, niezależnie kim on jest i co czyni. I taką właśnie miłością agape ukochał nas Bóg. Ukochał Bóg nas, ludzi, nawet nie wahając się oddać wszystkiego, włącznie ze swoim umiłowanym Synem. To jest dar z siebie. To jest całkowity dar dla drugiego. Taką najbardziej szczytową formą agape jest miłość nieprzyjaciół oraz oddanie życia za drugiego człowieka. A zatem widzimy, że język grecki biblijny ma trzy różne określenia, a w naszych polskich tłumaczeniach w tych wszystkich miejscach pojawia się słowo miłość. Trzeba by sięgać do oryginału, ale o jaką miłość chodzi? Czy tą eros, czyli cielesną bardziej, czy tą filię, przyjaźni, życzliwości, czy też agape, to znaczy całkowitego daru z siebie. Ksiądz Franciszek celowo nie użył słowa miłość, bo wiedział, że ono jest różnie rozumiane. Wybrał słowo agape. Tą miłością agape jest sam Bóg. Bardzo pięknie przedstawił tę miłość, opisał w jednej ze swoich homilii, już właściwie pod koniec życia. To była homilia paschalna, ostatnia Wielkanoc przeżywana przez niego w 1986 roku. I posłuchajmy kilkunastu zdań z tejże homilii. Ona układa się w takie trzy punkty. I weźmy najpierw punkt pierwszy.
Cytuję. Bóg jest miłością, a miłość polega na tym, żeby dawać. Miłość ostatecznie polega na tym, żeby dać siebie. Nie zatrzymywać siebie dla siebie, ale posiadać siebie po to, żeby ciągle dawać siebie. To jest istota miłości i to jest istota Boga. Dlatego w Bogu są trzy osoby, bo Bóg Ojciec daje, wypowiada siebie. I oto rodzi się Słowo przedwieczne, które jest odblaskiem chwały Ojca. Ojciec i Syn wzajemnie posiadają naturę Bożą, nie przez posiadanie jej dla siebie, ale przez dawanie. Dlatego w Bogu jest także uosobiona miłość, trzecia osoba boska, Duch Przenajświętszy. Człowiek jest powołany właśnie do takiego istnienia, do istnienia przez dawanie siebie, czyli przez miłość. Tutaj koniec cytatu. Przerwijmy czytanie tego tekstu. Ksiądz Franciszek Blachnicki wychodzi z takiego najbardziej pierwotnego źródła, a tym źródłem jest Trójca Święta, Bóg, który jest miłością, i tłumaczy, czym jest ta miłość agape. To jest dawanie siebie drugiemu. Ojciec cały daje się Synowi, a Syn cały daje się Ojcu. I tą uosobioną miłością Ojca i Syna jest Duch Święty. Miłość jest prawem Boga. To jest wewnętrzne prawo Boga. On nie może inaczej istnieć, jak tylko dając siebie całkowicie. I na taki obraz my zostaliśmy stworzeni. I to już jest zawarte w pierwszym rozdziale pierwszej księgi, żeby człowiek zawsze pamiętał. Pierwszy rozdział pierwszej księgi Biblii, Księgi Rodzaju. Stworzył Bóg człowieka, na obraz własny go stworzył. Na taki obraz zostaliśmy stworzeni. Dlatego ty i ja powinniśmy wpatrywać się w Boga, aby odczytywać w Nim prawo naszego życia, by odczytywać istotę, a istotą jest dar siebie. Wszystko moje jest Twoje, a Twoje jest moje.
I to jest punkt pierwszy. Przejdźmy teraz do punktu drugiego. Nawiązując do tych słów, do ostatniego zdania, jeszcze raz go przeczytajmy. Człowiek jest powołany do istnienia przez dawanie siebie, czyli przez miłość. Ksiądz Franciszek mówi dalej tak, cytuję. Człowiek zszedł z tej drogi, popełnił straszną pomyłkę. Kiedy zerwał owoc z drzewa rajskiego, wtedy też jak gdyby oderwał swoje istnienie od Boga, żeby istnieć dla siebie, żeby posiadać siebie poprzez posiadanie, poprzez używanie, przez lgnięcie do siebie, przez odnoszenie wszystkiego do siebie. To jest grzech i to musi zrodzić śmierć. Bo człowiek pogrąża się właśnie w tym, co jest nicością, w tym, co nie ma w sobie źródła istnienia. Im bardziej człowiek lgnie do siebie, im większym jest egoistą, tym więcej gromadzi, im więcej posiada, im więcej używa, tym bardziej pogrąża się w śmierci, aż pogrąży się w śmierci wiecznej. Koniec cytatu. A zatem w punkcie drugim ksiądz Franciszek ukazuje, że człowiek popełnił okropny błąd. Zamiast wpatrywać się w Boga i dając wszystko, daje także swoją miłość, przestrzegając tego prawa daru siebie, nie zrywając owocu, to on ten owoc zerwał, zaczął konsumować, zaczął gromadzić. Samo posiadanie jeszcze nie jest złe. Zresztą to w punkcie pierwszym mówiliśmy, znaczy ksiądz Franciszek to mówił, żeby posiadać siebie, aby dawać siebie. To dopowiedzenie jest ważne. A tutaj człowiek posiada nie po to, aby dawać, tylko aby się tym nasycać, aby gromadzić jak najwięcej, także kosztem drugiego, kosztem złamania także prawa naturalnego. I to jest egoizm. Egoizm jest zaprzeczeniem agape. Egoizm jest narcystycznym ukierunkowaniem ku sobie, aby brać, używać, nie dzielić się. I żyjąc tak, zaprzeczamy swojej własnej naturze. Jesteśmy martwi duchowo.
I na tym polegał grzech pierworodny, który przeszedł na wszystkich. Wszyscy mamy tendencję do brania, zagarniania, niekontrolowanego konsumowania, do tego, żeby się wywyższać, żeby być zawsze docenionym, do tego, żeby panować, żeby egzekwować swoją władzę. A dzisiaj to chyba szczególnie widać, bo tych dóbr jest bardzo dużo i człowiek może przebierać w tych dobrach, niejako zatopić się w tym. I co dalej? Tu przechodzimy do punktu trzeciego. Na szczęście na punkcie drugim nie kończy się historia człowieka. Jest wyjście z tej sytuacji. Posłuchajmy, co mówi ksiądz Franciszek. Cytuję. Aby zawrócić człowieka z tej drogi, Bóg podjął tę niesamowitą, niezwykłą katechezę wobec człowieka. To jest największa katecheza, oświecenie, nauka. Oto Bóg przychodzi i staje się człowiekiem. Przyjmuje naszą ludzką naturę po to, żeby móc dawać siebie. Bóg został wydany za nas. To jest ciało moje, które za was będzie wydane. Kiedy Chrystus wypowiadał te słowa w czasie ostatniej wieczerzy, wiedział, co to znaczy. Wydał siebie. Już więcej Bóg nie mógł dać człowiekowi, jak samego siebie w sposób tak realny, prawdziwy, ostateczny. Koniec cytatu. A zatem, aby to wszystko naprawić, Bóg posyła na świat swojego Syna. Syn przyjmuje ludzkie ciało po to, żeby dawać siebie, po to, żebyśmy patrząc na Jezusa utożsamiali się z Nim. Coraz bardziej przybliżali styl życia nasz do Jego stylu życia. Ta miłość agape płonęła w sercu Jezusa, który, jak to mówi święty Piotr w Dziejach Apostolskich jest zapisane, przeszedł przez ziemię, czyniąc dobro. On nigdy nie myślał o sobie. On spalał się, on dał swój czas, on zawsze służył, on dał swoje ciało, krew, dał swoje życie.
Oddał swoje życie także za nieprzyjaciół. Pamiętamy, że szczytową formą agape to jest miłość nieprzyjaciół i oddanie za kogoś własnego życia. I w swojej śmierci Jezus połączył te dwa wymiary. Umarł za tych, którzy go skazali na śmierć. Oddał życie. I to jest tajemnica naszego człowieczeństwa. Wielokrotnie już o tym mówiliśmy. Ale ciągle to trzeba przypominać. Jezus Chrystus jest wielką katechezą dla każdego chrześcijanina. Popatrz na Niego. Popatrz, jak On żył. I to jest katecheza zawarta w Ewangelii. On nie żyje dla siebie. On nigdy nie jest egoistą. On zawsze jest dla drugiego. I to jest agape. Dlatego ksiądz Franciszek mówi dalej, cytuję: Z tego wynika, że i my musimy zacząć żyć według tego samego prawa. Do czego uzdalnia nas chrzest? Do tego, abyśmy umierali przez całe życie, abyśmy umierali dla własnego egoizmu, dla miłości własnej. Abyśmy ciągle przekreślali w sobie tego człowieka, który żarłocznie chce wszystko pożerać dla siebie, mieć, brać, posiadać. Ile razy przezwyciężymy swój egoizm, ile razy otworzymy się ku drugiemu, ile razy spełnimy bezinteresowny czyn, nie pytając o zapłatę, ile razy nachylimy się nad bratem, który cierpi nędzę i jest opuszczony, ile razy złożymy ofiarę z tego, co mamy, nie pytając ani o uznanie, ani o pokwitowanie, żeby mieć mniejszy podatek, tylko po prostu po to, żeby dać, dać bezinteresownie. Tyle razy przechodzimy ze śmierci do życia. Koniec cytatu. Taki jest wniosek z tej wielkiej katechezy. Mamy żyć jak Chrystus. I trzeba powiedzieć, że tak żył ksiądz Franciszek. On coraz bardziej upodabniał się do Chrystusa. On się nigdy nie oszczędzał. Jeżeli patrzymy na jego życie, to rzeczywiście jest to życie piękne. On płonął jak pochodnia, spalał się. I w tym, trzeba powiedzieć, był bardzo podobny do Karola Wojtyły, biskupa, kardynała. Ich drogi się zeszły w pewnym momencie. Prawie rówieśnicy, tylko rok różnicy między nimi.
Zarówno Blachnicki, jak i Wojtyła to są ludzie, którzy nie myślą o sobie, którzy żyją skromnie, ubogo, nie gromadzą dóbr materialnych. To są osoby, które w ogóle nie dbają o komfort swojego życia, umią się dzielić, żyją nie dla siebie, spalają się w agape. Przeczytajmy dwa świadectwa. Po kilka zdań oczywiście, bo to są o wiele dłuższe świadectwa, ale fragmenty dwóch świadectw. Kobieta o imieniu Teresa pisze tak o księdzu Blachnickim. Potrafił wytworzyć poczucie wspólnoty. Interesował go każdy człowiek. Miało się poczucie, że czuwa nad wszystkim, ale zostawiał swobodę inwencji. Traktował wszystkich ludzi przyjaźnie. Czuło się, że rzeczywiście jest ojcem wszystkich. Najbardziej pociągający był jego autentyzm i bezinteresowność w tym, co czynił. Głęboka wiara i zaangażowanie w ukazywaniu najwyższych wartości oraz bezkompromisowość w stylu życia pociągały zwłaszcza wielu młodych do takiego postępowania. Wielu z pewnością spośród tej młodzieży, mając tak wyraźne dla siebie świadectwo, to obecnie gorliwi kapłani, odpowiedzialni rodzice i pracownicy rzetelnie wykonywujący swój zawód. I drugie świadectwo. Nazywałam go ojcem, bo rzeczywiście był dobrym ojcem dla wszystkich. Kochał wszystkich, a szczególnie młodzież. Uderzała mnie jego skromność, troskliwość o każdego człowieka, bezpośredniość, dobroć, miłosierdzie, wewnętrzny pokój, a także wielkie umiłowanie ubóstwa. Był zakochany w Bogu, przeżywał Boga i dawał Go drugim. Był też bardzo towarzyski, potrafił swoim dowcipem rozweselić otoczenie. Koniec cytatu. Tak żył ksiądz Franciszek, nasz tegoroczny przewodnik po ścieżkach duchowych. Wszystko prowadzi do takiego stylu życia, do stylu życia w duchu miłości, czyli agape. Nie chodzi o słowa, chodzi o czyny. Mamy w swoich rękach życie.
Niezwykły, bezcenny dar. Możemy z tym życiem zrobić coś pięknego, albo żyć dla siebie w duchu egoizmu. Ale czy nie warto żyć w duchu agape? Dobrowolnie, nieprzymuszonym. Myśleć nad tym, w jaki sposób, gdzie, w tych okolicznościach, w jakich się znalazłem, mogę spalić się w tym darze z siebie, na modlitwie dla Boga. Kiedy jestem z ludźmi w pracy, na uczelni, dla tych, których spotykam. Zastanawiać się nad swoim życiem. Nasze życie to jest zadanie, jedno wielkie zadanie do wykonania. Trzeba się zastanawiać nad tym życiem. W jakim kierunku ono podąża? Czy ja nad tym panuję? Czy rzeczywiście chcę zostawić po sobie dobro? Czy ktoś kiedyś po moim odejściu z tego świata będzie mógł powiedzieć tak jak o Jezusie? Przeszedł przez życie, czyniąc dobro. To jest refleksja, która budzi się na bazie tego 10. drogowskazu, agape. Dar z siebie. Nasze zadanie. Pozostajmy z tymi myślami teraz. I przede wszystkim na początku, na pierwszym miejscu zawsze dawajmy się Bogu. To także jest miłość agape. Nawet pierwsza miłość agape idzie w kierunku Boga. To jest nasza modlitwa, modlitwa w ciszy, która polega na tym, że człowiek w milczeniu cały oddaje się Trójcy Świętej. I potem, kiedy pójdziemy do innych zajęć, dajemy się bliźnim. I to także jest agape. Wejdźmy już w tą ciszę, aby dać się całkowicie Trójcy Świętej, która jest jedną wielką miłością.
Deus meus respice.